Pod wznoszącymi się wzgórzami południowych Chin inżynierowie odkryli coś, w co ledwo mogli uwierzyć. To była dziura tak głęboka, że wydawało się, że połyka samą ziemię. Kiedy w końcu dotarli na dno, nie znaleźli skał ani ruin. Zamiast tego natrafili na coś tak szokującego, że zdumiewało to cały świat. Dziura, która nie powinna istnieć. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku grupa inżynierów przeprowadzała rutynowe badanie gruntów w powiecie Leja w Guangxi w Chinach. Podczas skanów satelitarnych zespół zauważył coś dziwnego. To była ogromna depresja w ziemi. Była znacznie większa i głębsza niż cokolwiek, co kiedykolwiek widzieli w tym regionie. To, co początkowo wyglądało jak prosta dziura, wkrótce okazało się jednym z największych odkryć geologicznych w ostatnich latach. Miejscowi mieszkańcy od dawna nazywali tę tajemniczą studnię ustami nieba. Opowiadali historię o ptakach znikających, gdy tylko przelatywały nad nią, oraz o chłodnym powietrzu wiejącym z jej głębi. Wiele osób, które wcześniej je odrzucało, zaczęło się zastanawiać, czy w starych opowieściach jest jakaś prawda. Kiedy dotarli na miejsce, inżynierowie byli oszołomieni. Zapadlisko było ogromne, miało około trzysta sześćdziesiąt metrów długości, sto pięćdziesiąt metrów szerokości i niemal dwieście metrów głębokości. Aby wyobrazić sobie jego rozmiar, pomyśl o sześćdziesięciopiętrowym wieżowcu, który swobodnie mieści się w jego wnętrzu. To jedno z największych zapadlisk, jakie kiedykolwiek znaleziono na świecie. Z góry wyglądało na nieskończone. Nawet w świetle dziennym dno pokryte było całkowitą ciemnością. Zespół próbował używać dronów wyposażonych w kamery i światła, aby je zbadać, ale każda próba kończyła się niepowodzeniem. Gdy tylko drony schodziły wystarczająco głęboko, traciły sygnał, a ich kamery nie mogły uchwycić niczego w gęstej czerni. To tak jakby zapadlisko odmawiało ujawnienia swoich tajemnic. Mimo to naukowcy musieli wiedzieć, co się tam znajduje. Czy to niebezpieczne? Czy mogło się zawalić lub wpłynąć na pobliskie wioski? Aby się dowiedzieć, inżynierowie postanowili odprowadzić wodę, która zebrała się wewnątrz. To było ogromne zadanie. Przywieźli przemysłowe pompy, aby powoli usunąć wodę i użyli nowoczesnych skanerów do mapowania podziemnych ścian w miarę opadania poziomu wody. To, co zaczęło się jako normalne badanie geologiczne, szybko przerodziło się w wielką misję badawczą. Eksperci z całych Chin, w tym czołowi naukowcy z Chińskiego Urzędu Geologicznego, dołączyli do operacji. Naukowcy zajmujący się ochroną środowiska, specjaliści od jaskiń i geolodzy przybyli, aby zobaczyć, co może kryć ta dziwna dziura. W miarę upływu dni i spadku poziomu wody zaczęło się pojawiać coś niespodziewanego. Przez mgłę unoszącą się z głębi zespół zauważył blady odcień zieleni. Na początku myśleli, że to gra światła. Czy światło pochodziło z innego miejsca? Czy ekosystem był samowystarczalny? Zapadlisko przeszło od bycia geologiczną ciekawostką do biologicznej tajemnicy, która kwestionowała to, co naukowcy myśleli, że wiedzą o życiu pod ziemią.
Aby zrozumieć, jak ten ukryty świat powstał, musimy najpierw wiedzieć, co spowodowało powstanie tak ogromnej dziury. Numer dwa. Ziemia, która zjada samą siebie. Region Guangxi w południowych Chinach leży na jednym z najbardziej niezwykłych krajobrazów na Ziemi, ogromnym obszarze skał, które powoli rozpuszczają się w czasie. Ziemia tutaj składa się głównie z wapienia, z mniejszymi ilościami dolomitu i gipsu. Te skały nie pozostają w bezruchu. Gdy pada deszcz, miesza się on z dwutlenkiem węgla z powietrza i tworzy słaby kwas. Przez tysiące, a nawet miliony lat ta lekko kwaśna woda przesiąka do ziemi i zaczyna rozpuszczać skały poniżej. Naukowcy nazywają ten powolny proces rozkładu karstyfikacją, a to właśnie nadaje Guangxi jego dramatyczny, nierówny krajobraz pełen klifów jaskiń i zapadlisk. Gdy deszczówka i podziemne rzeki rzeźbią swoją drogę przez skały, tworzą ogromne tunele i jaskinie głęboko pod powierzchnią. Niektóre są tak duże, że można w nich pomieścić całe bloki miejskie, ale to również czyni ziemię powyżej niestabilną. Gdy sufit dużej jaskini staje się zbyt cienki, aby utrzymać własny ciężar, w końcu się zawala, tworząc ogromną dziurę na powierzchni. Miejscowi nazywają te gigantyczne dziury Tiankangs, co oznacza niebiańskie doły. Są znacznie głębsze i strome niż normalne zapadliska i często mają swoje małe lasy oraz unikalne rośliny na dnie. Guangxi ma więcej tych gigantycznych zapadlisk niż gdziekolwiek indziej na świecie, dlatego naukowcy nazywają go stolicą zapadlisk Ziemi. Najsłynniejsze z nich to Xiaochai Heavenly Pit, największe zapadlisko kiedykolwiek odkryte. Ale ostatnio eksperci zwrócili uwagę na inne niesamowite miejsce, nowo odkryty Tiankeng w powiecie Leia. Nie jest największe, ale to, co naukowcy znaleźli w środku, ich zszokowało. Kiedy inżynierowie zaczęli badać Lai Pit, zdali sobie sprawę, że może być częścią znacznie większej podziemnej sieci. Dowody sugerowały, że starożytne rzeki, które kiedyś płynęły na powierzchni, dawno temu przeniosły się pod ziemię, kontynuując rzeźbienie skały poniżej. Używając nowoczesnych narzędzi obrazowania i sprzętu wiertniczego, naukowcy potwierdzili, że wapień wokół dołu nadal się nieco porusza, co oznacza, że zapadlisko wciąż rośnie. Każdy deszcz przyczynia się do tego procesu, rozpuszczając nieco więcej skały i powoli rozszerzając podziemną pustkę. Następnie nadeszło odkrycie, którego nikt się nie spodziewał. Instrumenty umieszczone głęboko w dole wykryły niezwykle wysokie poziomy tlenu w pobliżu dna, znacznie więcej niż to, co normalne w głębokim, zamkniętym środowisku. Zazwyczaj powietrze uwięzione tak głęboko pod ziemią staje się stęchłe i ubogie w tlen. Ale to było inne. Wysoki poziom tlenu oznacza, że coś tam na dole produkuje go prawdopodobnie rośliny przeprowadzające fotosyntezę.
Ta jedna wskazówka zmieniła wszystko. Oznaczało to, że dno zapadliska Lai może nie być tylko ciemnym, bezżywotnym dołem. Zamiast tego mogło skrywać cały ukryty ekosystem, a zespół miał dowiedzieć się dokładnie, co się tam kryje. Zstąpienie, wejście w nieznane. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po tygodniach starannego planowania, wspólny zespół składający się z wysoko wykwalifikowanych inżynierów, doświadczonych odkrywców jaskiń i ekspertów biologów zebrał się na krawędzi kolosalnego zapadliska. Ich wspólna misja polegała na przeprowadzeniu pierwszego w historii ludzkiego zstąpienia w enigmatyczne głębiny Tiankeng w powiecie Lai. Stawka była wysoka, ponieważ nikt tak naprawdę nie wiedział, co ich czeka w pozornie bezdennej pustce. Każdy element wyposażenia, każdy członek zespołu i każdy krok operacji został starannie dobrany i przećwiczony, aby zapewnić maksymalne bezpieczeństwo i integralność naukową. Aby zejść po stromych wapiennych ścianach zapadliska, inżynierowie użyli mocnych lin zabezpieczających przymocowanych do solidnych kotwic powyżej. Ostrożnie opuszczali się etapami, sprawdzając każdy krok. Zanim ktokolwiek wszedł do środka, wysłali małe drony z laserowymi skanerami, aby stworzyć mapę wnętrza w trzy D. Te mapy pomogły im zaplanować najbezpieczniejszą trasę i zrozumieć, jak głębokie i szerokie jest zapadlisko. Użyli również czujników powietrza, aby sprawdzić niebezpieczne gazy i nagłe zmiany temperatury, upewniając się, że powietrze wewnątrz można bezpiecznie oddychać. Gdy zespół zaczął zstępować, świat wokół nich zaczął się zmieniać. Powietrze stało się chłodniejsze, prawie zimne w porównaniu do gorąca powyżej. Jasne światło słoneczne szybko zniknęło, ustępując miejsca przyćmionemu niebieskiemu blaskowi, a wkrótce całkowitej ciemności. Odkrywcy włączyli swoje latarki, a ich promienie przecinały gęstą mgłę, która wisiała w powietrzu jak mgła. Przez tę mgłę zaczęli dostrzegać coś, co przyspieszyło ich tętno. Były trzy ogromne otwory jaskiniowe, każdy wyrzeźbiony w ścianach jak drzwi prowadzące do ukrytego, podziemnego świata. Im głębiej schodzili, tym silniejszy stawał się zapach wilgotnej ziemi i mchu. Ściany lśniły cienkimi mineralnymi liniami, błyszcząc pod ich lampami jak żyły srebra. Te małe wzory pokazywały, jak woda kształtowała to miejsce przez tysiące lat, powoli rzeźbiąc i warstwując skałę. Odkrywcy zdali sobie sprawę, że nie patrzą tylko na zapadlisko, ale na żywą pamięć ruchów samej ziemi. Po kilku godzinach powolnego wspinania się w końcu dotarli na dno, które miało około sto dziewięćdziesiąt dwa metrów głębokości. Ziemia nie była twardą skałą, jak się spodziewali, ale pokryta grubą, wilgotną glebą. Czuła się żywa pod ich butami. Ta gleba, bogata i miękka, mówiła im coś niezwykłego. Życie mogło istnieć tutaj ukryte przed światem powyżej. Ich instrumenty szybko potwierdziły ślady tlenu, wilgoci i materii organicznej, co było oznaką, że coś rzeczywiście rośnie w ciemności. Ale co?
Gdy podnieśli swoje światła i przesunęli promienie po ziemi, scena przed nimi pozostawiła ich bez słowa. Zespół stał w zachwycie. Nie znaleźli tylko zapadliska. Weszli do tajemniczego świata, który był ukryty przez wieki. Zaginiony las poniżej. Wyobraź sobie, że patrzysz w dół do gigantycznej dziury w ziemi, dziury tak głębokiej, że wydaje się dotykać nieba. Następnie odkrywasz ukryty las, całkowicie nietknięty przez ludzi. To nie były tylko kilka drzew, ale cały świat zieleni kwitnący w ciemności. Drzewa w tym lesie były niesamowicie wysokie, niektóre sięgały czterdziestu metrów wysokości. Aby dać ci wyobrażenie, to jak trzynastopiętrowy budynek. Ich same czubki niemal ocierały się o światło słoneczne, które udało się przebić przez gigantyczne otwarcie. To był widok, który niewiele osób kiedykolwiek widziało, las rosnący w miejscu, którego nigdy byś się nie spodziewał. Ten las był jak kapsuła czasu. Wszystko w nim sugerowało, że ludzie nigdy tam nie postawili stopy. Ziemia była pokryta grubym dywanem paproci. Wszędzie zwisały długie liany, a mech był tak miękki i głęboki, że wydawało się, że chodzi się po kocach. To było dziewicze środowisko, co oznaczało, że było idealnie czyste i naturalne, dokładnie tak, jak zamierzała natura. Naukowcy pobrali próbki gleby, a to, co znaleźli, było fascynujące. Gleba była niezwykle bogata w składniki odżywcze z wieków naturalnych procesów. Osady, czyli drobne kawałki skał i ziemi, opadały ze ścian zapadliska przez bardzo długi czas. Minerały transportowane przez wodę również kapały w dół. Wszystko to nagromadziło się przez setki lat, czyniąc glebę niezwykle urodzajną i idealną do wzrostu ogromnych drzew i bujnych roślin. Jedną z najbardziej niezwykłych cech tego ukrytego lasu był jego własny specjalny system pogodowy. Gęsty baldachim, który jest grubą warstwą liści i gałęzi, na szczycie drzew stworzył mikroklimat. Pomyśl o tym jak o małej, samowystarczalnej bańce pogodowej. Wewnątrz tej bańki powietrze było wilgotne, chłodne i mglisto. To były idealne warunki do wzrostu roślin przez cały rok, nigdy nie stając się zbyt gorącym ani zbyt zimnym, zawsze mając wystarczająco dużo wilgoci. To był jak naturalna szklarnia zbudowana przez sam las. Inżynierowie byli niesamowicie podekscytowani. Wierzyli, że ten odizolowany las może być domem dla wielu nieodkrytych gatunków. To oznacza rośliny, grzyby i owady, które nigdy wcześniej nie były widziane ani badane. Ponieważ las był odcięty od reszty świata przez tak długi czas, te gatunki mogły ewoluować w swój własny, unikalny sposób. Mogły być nawet reliktami z prehistorycznych er. To było jak wejście do żywego muzeum z pradawnej przeszłości Ziemi. Sposób, w jaki światło słoneczne wpadało do zapadliska, to niesamowity detal. Mimo że to głęboka dziura, niektóre promienie słoneczne udało się przefiltrować przez otwarcie na górze. To stworzyło idealną równowagę światła i cienia na dnie lasu. Ta równowaga pozwoliła dużym roślinom i drzewom rosnąć wysoko i mocno, otrzymując wystarczającą ilość światła, nie będąc przytłoczonymi przez bezpośrednie słońce.
Gdy odkrywcy zagłębiali się w ten zielony labirynt, znaleźli coś niesamowitego, małe strumienie wody. To oznaczało, że ekosystem był naprawdę samowystarczalny. Miał swoje źródło wody, swój klimat i swoje unikalne formy życia. To był kompletny świat, odcięty od czasu, ukryty pod powierzchnią Ziemi. To naturalne cudo jednak rodziło wiele nowych pytań. Jak coś tak ogromnego i żywego mogło pozostać ukryte na widoku przez tak długi czas? Jakie tajemnice skrywało i czego mogło nas nauczyć o historii Ziemi oraz niesamowitej mocy natury? Numer pięć. Geologiczna zagadka. Kiedy zespół badawczy dotarł na miejsce, naukowcy natychmiast zauważyli coś dziwnego w wewnętrznych ścianach zapadliska. W przeciwieństwie do większości zapadlisk, które mają postrzępione, połamane boki, wyglądające na to, że ziemia po prostu się zawaliła. Te ściany były gładkie, niemal wypolerowane. Wyglądało, jakby skała została starannie uformowana, a nie rozbita. Ten detal powiedział im coś ważnego. Nagłe zawalenie się spowodowałoby powstanie szorstkich, nierównych krawędzi. Gładkie ściany oznaczały, że dół powstał stopniowo rzeźbiony przez bardzo długi czas przez płynącą wodę. Naukowcy zaczęli składać w całość, co to oznacza. Przez wieki deszczówka mieszała się z dwutlenkiem węgla z powietrza, stając się lekko kwaśna. Ta woda przesiąkała do szczelin w wapieniu i powoli go rozpuszczała kawałek po kawałku, aż szczeliny stały się wystarczająco szerokie, aby utworzyć jaskinię. W miarę jak te jaskinie się rozszerzały, sekcje sufitu w końcu ustępowały, odsłaniając ogromne otwarcie, w którym teraz stali. To nie był jednorazowy incydent. To był wynik tysięcy lat erozji, dowód na to, jak cierpliwa i potężna może być natura. Aby dowiedzieć się, co leży pod powierzchnią, inżynierowie użyli sprzętu skanującego sejsmicznie maszyn, które wysyłają fale dźwiękowe w ziemię, aby stworzyć szczegółowy obraz tego, co jest poniżej. Kiedy dane wróciły, wszystkich zszokowały. Za głównym dołem znajdowały się długie tunele i głębsze komory, które rozciągały się poza widoczne ściany. Zapadlisko, zdali sobie sprawę, nie było odizolowaną cechą. Było częścią ogromnej podziemnej sieci, która mogła łączyć rzeki i jaskinie rozciągające się na mile. To, co widzieli nad powierzchnią, było tylko wejściem do czegoś znacznie większego i bardziej złożonego. Następnie zespół pobrał próbki wody z kilku punktów wewnątrz zapadliska. Chcieli wiedzieć, czy woda nadal płynie pod ziemią, czy system zastał. Wyniki pokazały, że wody gruntowe były chemicznie stabilne i nieprzerwanie się poruszały, co było wyraźnym znakiem, że aktywna podziemna rzeka wciąż żyła pod dnem lasu. To było kluczowe odkrycie. Wyjaśniło, jak roślinność wewnątrz dołu mogła tak dobrze przetrwać. Drzewa i rośliny nie polegały tylko na opadach deszczu. Były zasilane z dołu przez stałe źródło świeżej, bogatej w minerały wody. Ten stały przepływ wód gruntowych stworzył doskonałą równowagę między geologią a życiem. Dzięki tej kombinacji cech gładkim, starożytnym ścianom, aktywnemu przepływowi wody i samowystarczalnemu ekosystemowi, naukowcy zaczęli nazywać zapadlisko żywym laboratorium.
Oferowało im rzadką okazję do obserwacji, jak geologia, woda i biologia współdziałają w zamkniętym środowisku. Kolejne odkrycie zaskoczyło inżynierów. Struktura była niezwykle stabilna. Pomimo swojego ogromnego rozmiaru nie było nowych pęknięć ani oznak przesunięcia w wapiennych ścianach. Zazwyczaj można by się spodziewać erozji lub małych zawaleń, które ciągle zmieniają kształt zapadliska, ale nie tutaj. Dane nie wykazywały żadnego ruchu. To oznaczało, że ta formacja prawdopodobnie osiągnęła stan równowagi. Nie rozszerzała się już szybko. W rzeczywistości mogła pozostać stabilna przez setki lat. Dla badaczy to była dobra wiadomość. Oznaczało to, że miejsce mogło być badane bezpiecznie i szczegółowo przez długi czas. Ale wciąż istniała jedna tajemnica, której nie mogli rozwiązać. Wiek lasu rosnącego na dnie. To nie był młody las, który niedawno się zakorzenił. Wyglądał na starożytny, jakby kwitł w izolacji na długo przed tym, jak ludzie kiedykolwiek dowiedzieli się o istnieniu dołu. Ta jedna obserwacja postawiła większe pytanie. Jeśli roślinność rosła niezakłócona przez tak długi czas, to sam zapadlisko musiało być otwarte przez setki, a może nawet tysiące lat. Jego istnienie kwestionowało to, co naukowcy myśleli, że wiedzą o tym, jak szybko mogą się formować i ewoluować krajobrazy krasowe. Tajemnice zapadliska były głębokie, a aby naprawdę zrozumieć jego znaczenie, zespół potrzebował najlepszych umysłów w tej dziedzinie. Wtedy do śledztwa dołączył Zhang Yuanhai, starszy inżynier z Instytutu Geologii Krasowej Chińskiego Urzędu Geologicznego. Zhang Yuanhai nie był byle jakim ekspertem. Był wiodącym autorytetem w dziedzinie formacji krasowych, co czyniło go idealną osobą do rozwikłania tajemnic zapadliska. Odkrycie eksperta. Kiedy najlepszy ekspert krasowy Chin, Zhang Yuanhai, przybył do zapadliska w Leja, zespół badawczy wstrzymał swoją pracę. Zhang studiował formacje wapienne przez dziesięciolecia, a jego reputacja w chińskiej społeczności geologicznej była niezrównana. Wszyscy wiedzieli, że jego ocena określi, jak niezwykłe to odkrycie naprawdę jest. Natychmiast rozpoczął inspekcję. Z krawędzi zapadliska on i jego zespół użyli kamer o wysokiej rozdzielczości i sprzętu do mapowania laserowego, aby zbadać wewnętrzne ściany. Pierwsze cechy, które przyciągnęły jego uwagę, to trzy duże otwory jaskiniowe umiejscowione na różnych wysokościach. Dla niewprawnego oka wyglądały jak ciemne wgłębienia wyryte w skale. Ale dla Zhanga reprezentowały całą geologiczną historię formacji. Każde wejście było uformowane z precyzją, którą mogła stworzyć tylko woda. Wejścia były niemal symetryczne i gładkie na krawędziach, pokazując wyraźne i spójne wzory erozji, które ujawniały stały przepływ podziemny przez tysiące lat. Najwyższa jaskinia była najszersza i tworzyła elegancki, naturalny łuk. Wilgoć wciąż lśniła na jej wewnętrznych ścianach w nagraniach kamery, sugerując, że potężne strumienie wody kiedyś przez nią przepływały pod ogromnym ciśnieniem.
Druga jaskinia leżała głębiej w ścianie i lekko pochylała się w kierunku północno-wschodnim. Wokół jej krawędzi Chang zidentyfikował cienkie warstwy osadów nagromadzonych w czasie, co stanowiło dowód na starożytne koryta rzek, które dawno temu wyschły. Najniższa i największa jaskinia znajdowała się blisko dna zapadliska, gdzie blady odbite światło ujawniało osady mineralne wzdłuż jej ścian. Odczyty przepływu powietrza dokonane przez zdalne czujniki pokazały stały strumień chłodnego powietrza wydobywającego się z otwarcia niosącego chemiczny podpis wilgoci i materiału organicznego, dowód na to, że system pozostał aktywny. Używając instrumentów polowych takich jak mierniki światła, urządzenia do echolokacji i czujniki temperatury, Zhang potwierdził, że wszystkie trzy otwory wciąż działają. Ruch powietrza wewnątrz nich był powolny, ale stały, co pokazywało, że nie były to zamknięte komory, ale część ciągłego procesu geologicznego. Dane pokazały małe różnice w temperaturze powietrza i ciśnieniu między każdą jaskinią, co wskazywało na połączenia z głębszymi pustkami i prawdopodobnie ogromną podziemną siecią drenażową. Dla Zhanga to odkrycie zmieniło wszystko. Udowodniło, że zapadlisko Lai nie było po prostu zapadniętą depresją w ziemi. Było powierzchniowym oknem do znacznie większego systemu krasowego, który wciąż żył i się zmieniał. Erozja, która wyrzeźbiła te otwory, wciąż miała miejsce niewidocznie pod skałą. Formacja się rozszerzała, przesuwała i cicho reagowała na siły wewnętrzne. Ale im głębiej sięgały dane, tym jaśniej stawało się, że ta delikatna równowaga może być łatwo zakłócona. To, co Zhang odkryje następnie, zagrozi wszystkiemu, co właśnie odkryli – zawalenie. Dwa tygodnie później Chang Yuanhai wrócił na miejsce po usłyszeniu doniesień, że nieautoryzowane prace wznowiono w pobliżu zapadliska. Gdy tylko przybył, zobaczył kilka ciężarówek zaparkowanych w pobliżu krawędzi i grupy pracowników przenoszących sprzęt przez teren. Dźwięk maszyn niósł się przez las. Wyraźnie rozpoczęto nieautoryzowane wykopaliska. Słupki pomiarowe i liny rozciągały się po obszarze, pokazując, że przygotowania do platformy turystycznej były już w toku. Zhang natychmiast rozpoznał niebezpieczeństwo. Wapń otaczający zapadlisko był cienki i niestabilny. Wibracje spowodowane wierceniem i ciężkimi maszynami mogły łatwo przenikać przez ziemię i powodować stres głęboko pod powierzchnią. Aby ocenić szkody, Chang zlecił nowe skany obrazowe wnętrza zapadliska za pomocą dronów i zdalnych kamer. Nagrania potwierdziły jego najgorsze obawy. Wzdłuż ściany, w pobliżu największego z trzech otworów jaskiniowych, pojawiło się kilka nowych pęknięć. Pęknięcia rozchodziły się na zewnątrz w różnych kierunkach, przecinając gładki wapień, jak rozprzestrzeniające się żyły.
Drobny pył był widoczny wzdłuż krawędzi pęknięć, co wskazywało, że skała przesuwała się i kruszyła w czasie rzeczywistym. Dawniej stabilna formacja była teraz pod niebezpiecznym napięciem. Struktura, która przetrwała przez wieki, zawodziła, a ciśnienie wewnątrz skały szybko rosło. Gdy Chang przeglądał warunki powierzchni, przyczyna była oczywista. Nieautoryzowani pracownicy wykopali rowy i zainstalowali metalowe podpory pod planowaną platformę widokową. Ich wiercenia wstrząsały ziemią nieprzerwanie przez dni. Doszedł do wniosku, że te wibracje wywołały nowe pęknięcia widoczne w nagraniach dronów. To, co natura formowała powoli przez tysiące lat, zostało destabilizowane w mniej niż tydzień. Zhang natychmiast nakazał pracownikom zaprzestać działalności. Ostrzegł, że nawet drobna aktywność na powierzchni może wysłać fale uderzeniowe przez osłabiony wapień i spowodować całkowite zawalenie się struktury. Pęknięcia nie były nieszkodliwymi znakami powierzchni. Były aktywnymi liniami uskokowymi rozprzestrzeniającymi się przez skałę. Zagroził, że zgłosi nielegalną operację władzom centralnym. Pracownicy zatrzymali się i wycofali, ale Zhang wiedział, że wrócą. Gdy teren ucichł, inna ekipa w końcu zajmie ich miejsce. Jego końcowy raport był bezpośredni. Wapń był pod ogromnym ciśnieniem, a dalsze ingerencje spowodują całkowite załamanie. Pęknięcia rozszerzały się w nienaturalnym tempie, a następne zawalenie nie będzie stopniowe. Wydarzenie nastąpi nagle, niszcząc całą formację w ciągu minut. Napisał, że podziemny las będzie pierwszym, który umrze. Gdy sufit się zawali, opadająca skała zmiażdży korzenie i rozerwie glebę. Brutalny przypływ powietrza i gruzu udusi wszystko poniżej. Tlen zniknie, ciepło i gazy wzrosną, a ukryty ekosystem zgniłby w całkowitej ciemności. Nic by nie przetrwało. Co sądzisz o tym zapadlisku? Skomentuj poniżej.